Hej, zapraszam Cię do wspólnego ćwiczenia. W tym miesiącu przerabiamy akordy przez cały gryf. G maj siedem, G siedem. G maj siedem posiada dźwięki G, H, D, Fis. Zaczynamy od dźwięku Fis jako od septymy. H jako tercja. I znowu septyma. I wracamy się w dół. Akord G siedem posiada dźwięki G, H, D, F. Zaczynamy od dźwięku F. I tak dotarliśmy do końca. Teraz wasza kolej. Powodzenia!